Instruktor po raz pierwszy pokazywał, jak rzucać granatem. Nigdy jednak nie przypuszczał, że gdy jeden z rekrutów podniósł atrapę, potajemnie zamieni ją na prawdziwy granat. Instruktor nie miał o niczym pojęcia. Gdy odwrócił się, aby napić się wody, rekruci wtajemniczeni w plan szybko się wycofali. Chcieli trzymać się z dala od instruktora. Tylko jeden mężczyzna wciąż stał tam nieświadomy. Instruktor uznał, że udaje i skarcił go na miejscu. Gdy ponownie odwrócił głowę, dostrzegł coś niepokojącego i natychmiast pobiegł w stronę szyku. Jednak instruktor był już zdenerwowany i nie zamierzał tak łatwo odpuścić. Nalegał, by tamten podszedł i sam przeprowadził pokaz. Właśnie w chwili, gdy mężczyzna miał ruszyć naprzód, ten rekrut, który podmienił granat, szybko podniósł rękę, by go powstrzymać. Powiedział, że jeszcze wszyscy się tego nie nauczyli i poprosił instruktora o ponowny pokaz. Instruktor miał już zaczynać od nowa, gdy nagle dostrzegł dodatkową zawleczkę. Natychmiast zrozumiał, że trzyma w ręku nie atrapę, lecz prawdziwy granat. Na jego twarzy jednak nie pojawiła się żadna zmiana. Wiedział, że to rekrut zrobił żart. Chciał, by wszyscy dobrze zapamiętali tę lekcję. Powiedział, tym razem cel jest prosto przed nami. Bez wahania szarpnął zawleczkę. Wszyscy rekruci pobledli ze strachu. Instruktor jednak zachował pełen spokój i rzucił granat prosto przed siebie. Eksplozja zatrzęsła placem ćwiczebnym. Rekruci w popłochu rozbiegli się na wszystkie strony. Od tego dnia nikt już nigdy nie odważył się zadrwić z tego instruktora.